Sponsorem programu był producent kosmetyków SheHand z linii Kuracja barierowa do regeneracji suchej i wrażliwej skóry dłoni.
Na program zaprosił sponsor, producent leków na kaszel mokry, Hederasal i Hederasal Max.
Sponsorem programu był Insert, producent programów dla firm z obsługą KSeF.
Puk, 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 kto tam?
To jest zakup w ciemno, tak?
Możesz szybko zyskać i szybko stracić.
Odpalamy się, każdy leci.
To już jest choroba.
Nieważne, czy zarobię, czy nie, ja muszę wygrać.
Jakieś choroby zawodowe trzeba mieć. Ja mam paleciarstwo.
800 wywoławcze, lecimy dalej.
4000.
500.
8,5. 9400.
13 tysięcy! Ja przez nią muszę chodzić na terapię 2 dni.
Zakup w ciemno. Od poniedziałku do czwartku o 25 w TTV.
Sponsorem programu jest producent leku na ból gardła Uniben. Sponsorem programu jest dystrybutor leku Fervex na objawy grypy i przeziębienia.
Sponsorem programu jest właściciel aplikacji i sieci salonów sprzedaży wycieczek wakacje.pl.